osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, okolice Strasshof, Austria. Niemcy przenieśli majora Ingrama z brytyjskiego R A F-u, zanim zdążyliśmy uwolnić go z zameczku. Kapitan Price mówi, że podsłuchał strażników, jeńca przeniesiono do pobliskiego obozu. Price wskazał nam obóz, ale kapitan Foley nalegał, by został z tyłu podczas akcji. Nasz plan jest prosty, wpadamy przez bramę, zabieramy majora i spadamy stamtąd. Foley twierdzi, że uda nam się, jeśli nie spędzimy w obozie więcej niż dziesięciu minut. Inaczej Niemcy zamkną cały teren i będą nas szukać. Yo, elo, witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w League, um, League of Legends, w Call of Duty!
Okay, Martin, we're about ready to rendezvous. With less than ten minutes from your first shot to pull this off. Take any longer, they'll be sending someone to rescue us.
Ciii, bo jeszcze ktoś się dowie.
You take out the front guards, concentrating on the machine gun nests. Once the gate is down, get in there and find the Major. Then rendezvous back at the truck.
Okej, Foley, okej, wszystko jasne, jak słońce, ja cię podkradnę. E, mam nadzieję, że wam się podobał poprzedni odcinek z e, moim kolegą Piotrkiem, który jest, po, podobno jest Firecoxem e, serii Call of Duty, bo gra w to tyle, że, że nie wiadomo. Dobra, czekaj, tak, na spokojnie, rozejrzyjmy się i was tu jest czwórka, no. Jednym ciosem to was nie zdejmę, chyba żebym przeszedł tylko naokoło i... Dobra, nieważne, zdejmiemy tego. Ła, ty mnie widzisz? Dobra. Biegnijmy. Ile ja mam jeszcze? A, mam Thompsona, to jest okej. No pojechali sobie, a mnie zostawili na piechotę. Pięknie. E, na pewno napisałem już to w adnotacji w poprzednim odcinku, ale już chcę powiedzieć, że nie ma tutaj popełnić mega rażący błąd. I Moody to nie jest błoto, ten błoto ani wrzód po angielsku. Nieważne, no, pomyliło mi się, bo w, w jednej części Gotików był wrzód, a w drugiej ta sama postać, y, był, był czar jako easter egg, który można było przywołać. I to było przyzwanie wrzoda, a nazwali to przyzwanie błotniaka, jakoś tak. Errol mi pomerdał we łbie, to jego wina. Eee, hańba mu. Tam zwała z niego. No ale już to, tak chyba, ale już chyba zostanie nasz e, kapitan Wrzód, bo to fajnie brzmi. O! Roger Pereiros! Ojej. A to Fabiki. Mam dużo zdrowia, zero i zero apteczek tylko po drodze. To jest Fabik, o tu jest Fabik. Gdzie on jest? No tak, schowaj się na środku tutaj. O, granacik. Bardzo mądrze człowiek biegnie. Okej, jest apteczka, dobra, gdzieś tutaj musimy... Kurna, czas goni, ale akurat to jest taka misja, gdzie z czasem nie ma się problemu. O, tu jest jeszcze szwabik. Hm. Znaczy był szwabik.
Apteczki, no weź tę apteczkę. Ła! No spoko. Granacik pod... Granacik pod nóżki, ale mi się nic nie stało. W ogóle tak narzekałem na to w pierwszym odcinku, że jak się przeładowuje broń, kiedy ma się część amunicji, to jest ten. To jest um, nierealistyczne, ale akurat w tej części jest tak, w niektórych części jest tak to zrobione, na przykład zaraz wam pokażę. O, strzelam część, to przeładowuję, to po prostu zdejmuję i zakładam magazynek, a jak rozstrzelam wszystko, to on będzie musiał jeszcze coś tam się bawić tym karabinem. Będzie jakiś wróg, to sobie pod niego postrzelam. No kaster, kaster, szybko kaster. Ciekaw skąd się wziął nick kaster. O, jak strzelam wszystko, to on zdejmuje i musi jeszcze tutaj tak zaciągnąć, to dłużej trwa, więc się opłaca już zostawić ten jeden nabój na później. Przeładować, bo się szybciej przeładuje, ale to jest tak nierealistyczne lobby. Dobra. W ogóle w późniejszej części sobie wymyślili, że jak yy, chodzisz ze snajperką, to nie możesz mieć celownika z barku. O. W ogóle bardzo realistyczne. A ty czemu wychodzisz od Niemców? Jesteś zdrajcą pewnie. Ojej. Swabowie! Panowie Swabowie. Ty nie żyjesz. Panie Szwabie. No idźmy, idźmy, sześć minut, ale to na spokojnie. Ojej! Kurna jaki je, jakby wyczekał. Oczywiście będę tutaj musiał y, czternaście minut przeciąć. Tylko, no, zginżeś, panie! Dobra, przeładujemy. Też zgiń. Szybko apteczka, apteczka. Okej, tutaj będzie granat. Pff, o, żem rzucił tym granatem jak, jak marchewką. Albo ziemniakiem. O, tu jesteś, panie. Snajper jakiś. Gdzie ty jesteś? O. Zgin, panie. Haha, tratatata. O, o, no to my się ratujemy, a ten sam się uratował, no.
Come to collect me, have you?
Jankesi, ja, ja to Jankesi, Polacy!
Time for handshakes and hellos.
Polacy! Nie Jankesi, sam jesteś Jankes jeden. Giń, zachodni sąsiedzie. Wojna domowa od wielu, wielu lat. Każda wojna jest wojną domową, bo wszyscy ludzie są braćmi. Nie wiem, kto to powiedział, ale to bardzo mądre zdania. Bardzo mądre zdania są. Są ma, są ma, no zejdź mi z drogi. Achtung!
Achtung, Snajpern! Snajperen, tam, Minen! Achtung. Już chciałem ciebie strzelać, no kurna, nie możesz jakoś... Nie uprzedzić, że to ty, a nie wróg, nie wiem, jaki tam grzmot, błyskawica, czy jak to tam... Byście sobie się oznajmiali, ale proszę bardzo. pięć minut i my prawie misję skończyliśmy, no dziesięć minut to jest za długo. Mogliby wymyślić na przykład, że im wyższy poziom trudności, tym masz mniej czasu. O, siemka. Jesteście tacy mądrzy, nie? Na basenie. Ciekawe do czego? Pewnie do, do topienia Niemców, zobaczmy. Basen? Basen chyba brodzik intelektualny. Gdzie są jeszcze szwaby? Ja chcę więcej szwabów wymordować. Lubię mordować szwabów. Tu jesteś. I ty. Jeszcze jakiś? Nie, dobra. Mądry szwabik. Mądry. Schowaj się na środku placyku, na pewno nikt cię tam nie znajdzie. Pod ziemię się zakop. O panie, o panie, tak, dobrze, brawo, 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 brawo dla szwabika, bo mnie zabił, kurna. Tak, uwaga. Ginę może trochę za często, ale dlatego, że lubię. Achtung, Achtung! Jankesy! Achtung, Jankes! Nie żyje. Kurna. Panie Niemcu. Panie Niemców, no! Więcej Niemców. Panie generałku, ja nie lubię pana. Ja się obrażę, dobra, jeszcze więcej. Zdrówka. To nasz. To ten Ingram, którego mieliśmy ratować. Tylko trzyma się lepiej od yy, Price'a. Kładź się tam, kładź się.
Show, Captain. To you and your boys. Well done, well done.
Co, to ty do, ty do niego, czy do mnie? Nie wiem, w każdym razie yy, to był kolejny odcinek zagrajmy w Call, Call of Duty. Będę robił odcinki po misji, bo mi się tak lubię, bo tak mi się podoba. Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!